Hejka kochani, witam was w kolejnym odcinku. No i dzisiaj do was przychodzę z Q&A, czyli pytania od widzów, więc zapraszam do oglądania. Ogólnie to pytanie będę czytać z komputera, ponieważ na telefonie nagrywam. Jest tych pytań sporo, tak więc nie przedłużam dalej, no i więc zapraszam do oglądania. No więc pierwsze pytanie to jest, moja przyjaciółka się pyta, czy wolałabym jechać na koncert Basen Melody czy Matty B? Oczywiście, że na koncert Basen Melody. Nadia się pyta, lamorożce czy jednorożce? Jednorożce. Masz sis lub brata? Tak, mam brata i siostrę. Lubisz Stasia Janiszewskiego? Nie mam nic do niego przeciwko, ma w ogóle fajne musicali, filmiki na musicali, także lubię go. Zrobisz specjal ostre cukierki? Nie wiem. Może. Laptop czy telefon? Zależy, bo na telefonie naprawdę różnych wspaniałych rzeczy można robić, takie jak pobierać sobie różne aplikacje fajne na telefon. No a na laptopie no to no nie jest w ogóle... Dla mnie jest telefon fajniejszy od komputera. Żelki czy cukierki? Nie wiem takie rzeczy, ale jakby musiałabym wybierać, no to chyba cukierki. Błyszczyk czy szminka? Oczywiście wolę szminkę. Pozdrowisz? Oczywiście, pozdrawiam Ciebie, Nadia. Pokażesz swój pokój? Tak, tylko że zrobię taki inny filmik. Staram się na następny filmik zrobić Mar to Room. No więc teraz Jula się pyta. Bieber czy Bam? No jak to? Jeszcze się pytacie? Oczywiście, że Bam. Pies czy kot? Osobiście no to wolę chyba psa. Pepsi czy cola? Nie piję takich rzeczy, nie przepadam za takimi rzeczami, ale jakbym też musiałabym to wybierać, no to oczywiście, że cola. Bam czy Jack and Jack? Bam. Kot czy kołdra? Kołdra. Horror czy komedia? Niektóre horrory są fajne, niektóre straszne. No ale chyba osobiście no to wolę komedię. Nike czy Adidas? Nike. Noc czy dzień? Znaczy ja wiem, myślę, że dzień, ponieważ że w nocy się tylko śpi, a w dzień to można sobie wyjść na dwór, można sobie pograć. Nie chodzi mi, że ciągle przed komputerem siedzieć. Po prostu ja mam takie zajęcie, że ja ciągle nagrywam, śpiewam i rapuję. I to właśnie jest moje najczęstsze, jak to się mówi? Ja to cholera, ja to najbardziej lubię robić. Masz chłopaka? Nie, nie mam.
Lipka czy Przybysz? Sylwia Przybysz czy Sylwia Lipka? Ogólnie są obie takie fajne, bardzo je lubię, mają bardzo fajne piosenki, także obie lubię. Jeremy czy Charlie Lenahan? Jula, no dzięki za takie pytanie, wiesz? Obu lubię. Nie wybieram. Brock czy Tilly? Nie wybieram. Obie są takie fajne. Chloe czy Eloise? Nie wybieram. Obie są takie fajne. Tak samo. Pozdrowisz? Oczywiście, że ciebie pozdrawiam, Jula. No i ostatnie pytanie. Laura się pyta. Od ilu lat jesteś Bambina? Osobiście to jestem od roku Bambina. Dziękuję wam, kochani, za oglądanie tego filmiku. Jeżeli będzie 20 lajków, to podobno będzie My Room. My Tour Room. Ale mogę zrobić też filmik, jaki wy chcecie, tylko możecie pisać w komentarzu pod filmikiem. To ja zrobię te filmiki. Parę osób już mi napisało, także te filmiki właśnie robiłam. No, także będę robić te filmiki, co każecie mi zrobić. Także będę wszystkie je robić. I zapraszam na moją oficjalną stronkę. Tutaj będzie link. Tutaj będzie napis mojej stronki oficjalnej. Mam takie czarno-białe zdjęcie. No i jeszcze przy okazji zapraszam Was na kanał mojej przyjaciółki Oliwii. Link będzie w opisie. Subujcie ją, lajkujcie, bo naprawdę robi też fajny filmik i się stara dla nas. Mamy też kanał razem, Mix Girls. Mam tam tylko jeden filmik, ponieważ zdążyłyśmy nagrać tylko jeden filmik, ponieważ jak ja u niej byłam, no to niestety zdążyłyśmy tylko nagrać jeden filmik. No, a teraz nie możemy nagrać, ponieważ jestem w Niemczech, ona jest w Polsce. Także dziękuję wam, kochani, za oglądanie tego filmiku. Jeszcze raz przypominam, 20 lajków i kolejny filmik. Pa!